Witamy całą ekipę Fiat Marines. Ostatnio omówiliśmy sobie słowo nie i słowo ale. A dzisiaj omówimy sobie magiczne słowo spróbuj. Po drugiej stronie jest z nami oczywiście Karol.
Cześć, witam Was. Tak, dzisiaj omówimy sobie słowo spróbuj, kolejne bardzo fajne, magiczne słowo, które w niewłaściwy sposób wykorzystywane bardzo mocno sabotuje nasze wysiłki. Natomiast musimy znowu wrócić do początku, czyli do tego, w jaki sposób działa umysł nieświadomy. A umysł nieświadomy każdą podaną instrukcję, czyli polecenie tak naprawdę, bo w momencie, kiedy my z kimś rozmawiamy, to wydajemy mu konkretne polecenia, wykonuje w sposób dokładny i precyzyjny. Dokładnie tak, jak to robi komputer. Czyli piszemy na klawiaturze konkretny ciąg znaków, przekazujemy do komputera i na tej samej zasadzie działa słowo spróbuj. Przejdziemy sobie teraz do fajnego testu, który chciałbym, Przemku, żebyś wykonał. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to jeszcze trzy słowa. Umysł nieświadomy kompletnie nie bawi się w żadne niuanse i wykonuje dokładnie tylko i wyłącznie polecenia. Osoby, które będą oglądały film, bardzo proszę, żeby również wykonały to ćwiczenie, ponieważ ono wprost pokazuje, w jaki sposób działa umysł. Przemku, my to robiliśmy wielokrotnie, natomiast bardzo proszę Cię, żebyś wykonał to zadanie i powiesz nam, jaki masz feedback, ok? Eksperyment jest taki.
Dobra.
1. Zamknij oczy. I teraz, super, wyobraź sobie, że ktoś do Ciebie mówi, spróbuj otworzyć drzwi.
Zamknięte.
I zobacz w tym momencie, co dzieje się z drzwiami. Ok?
Okej.
A teraz drugie. Wyobraź sobie, że ktoś do Ciebie mówi, otwórz drzwi. I zobacz, co dzieje się z drzwiami. No i teraz podziel się z nami, jaka była różnica między komunikatem pierwszym, czyli spróbuj otworzyć drzwi, a komunikatem drugim, czyli otwórz drzwi.
No przy tym pierwszym komunikacie spróbuj otworzyć drzwi, no to bardziej miałem takie, że się szarpałem z tymi drzwiami i nie otworzyłem ich, ale takie, znaczy takie, no wiesz, o co chodzi, że takie szarpanie się.
Mhm. Tak. Tak. Albo się w ogóle nie otwierają, albo z nimi walczysz.
A przy drugim
Dokładnie tak.
dokładnie, a przy drugim komunikacie, no to od razu otworzyłem drzwi.
Dokładnie tak. I dokładnie tak działa umysł, czyli różnica między spróbuj otworzyć drzwi, a otwórz drzwi przy prostym eksperymencie jest taka, że w momencie, kiedy mamy pierwszy komunikat, to albo drzwi się w ogóle nie otwierają, albo z nimi walczysz, a przy drugim po prostu się otwierają. No i oczywiście słowo... Mhm, tak, mów.
Znaczy nie, powiem ci, że ja myślałem, że spróbuj to jest takie równoznaczne ze zrobić coś.
No właśnie nie jest. Nie? Właśnie o to chodzi, że słowo spróbuj nie jest wprost komunikatem do twojego umysłu. Czyli słowo spróbuj działa na takiej zasadzie, może się uda, a może się nie uda. Nie? Czyli do kogoś mówisz słowo spróbuj, to tak jakbyś zakładał sabotowanie swojego wysiłku. Umysł wykonuje polecenia tylko i wyłącznie wprost, w momencie, kiedy ma prosty komunikat zrób to, czyli w trybie zrób to, a nie spróbuj to zrobić. No i taka jest właśnie różnica, że w momencie, kiedy masz komunikat zrób to, drzwi się otwierają. W momencie, kiedy masz spróbuj to zrobić, no to masz polecenie na zasadzie spróbuję to zrobić, może się uda, a może się nie uda, czyli tak naprawdę masz z automatu zaprogramowaną porażkę. Słowo spróbuj z automatu programuje porażkę i taka jest właśnie różnica. Oczywiście zaraz podamy przykłady, w jaki sposób słowo spróbuj wykorzystać pozytywnie. Natomiast wprost dostajesz komunikat zrób to, w tym momencie drzwi się otwierają. Spróbuj to zrobić, drzwi pozostają zamknięte albo po prostu z nimi walczysz.
A to się tyczy też, bo to się tak, w dialogu wewnętrznym to stosujemy też i jeśli z kimś rozmawiamy, że w tej i w tej formie.
Oczywiście.
Czyli musimy zwracać uwagę, jak do siebie też mówimy w tym swoim dialogu wewnętrznym.
Jasne, zobacz. W momencie, kiedy programujesz siebie na przykład do zrobienia czegoś i powiesz, dobrze, to spróbuję to dzisiaj zrobić. No to sam zwróć uwagę, tak? Na tyle dużo już na ten temat rozmawiamy i wcześniej mieliśmy dużo kontaktu, że możesz zamknąć sobie oczy i zrobić test i zobaczyć, w jaki sposób twój umysł na to zareaguje. No dzisiaj zrobię to, tamto, siamto. Dzisiaj spróbuję zrobić to, tamto, siamto. To nawet sama reakcja twojego organizmu, twojego ciała jest na takiej zasadzie, no okej, może się uda, a może się nie uda. Czyli programując siebie, to ma jeszcze większe znaczenie tak naprawdę.
Ja tak mam wieczorem. Spróbuję wstać o 6 rano na następny dzień.
Mhm.
No i jak mówię sobie tak, a dobra, spróbuję, to nigdy nie wstaję.
No właśnie o to chodzi, nie?
Zazwyczaj tak jest.
To słowo spróbuj wykorzystywane jest u nas bardzo często i ono jest po prostu wykorzystywane źle, bo z założenia mówisz wstanę rano o tej i o tej godzinie, czyli to musielibyśmy wrócić do odcinków wcześniejszych, dokładnie tak, gdzie mamy konkretne komunikaty do naszego umysłu, czyli wprost mówisz wstanę o tej i o tej godzinie.
Konkret.
Twój umysł musi dokładnie wiedzieć, jakie są polecenia. On się nie będzie na tym zastanawiał. Tak? Jeśli się kładziesz spać i programujesz na przykład swój sen, to mówisz, kładę się 12, wstaję 6 rano, masz tyle czasu, mój umyśle, na to, żeby się wyspać. Bo w momencie, kiedy tego nie zaprogramujesz, to twój umysł nie wie, jak rozłożyć energię dotyczącą snu.
A w momencie, kiedy jeszcze sobie powiesz, że spróbujesz to zrobić i spróbujesz wstać rano, no to już jakby z założenia programujesz porażkę. Spróbuję dzisiaj napisać raport, spróbuję dzisiaj umówić się ze swoją dziewczyną, spróbuję się, to w ogóle jest, spróbuję się nie spóźnić, nie? Czyli jeszcze masz dodatkowo, nie dość, że spróbuj, to jeszcze masz dodatkowo słowo nie, które programuje cię też w formie negatywnej. Więc bardzo zwracam uwagę na to, żeby wykorzystywać słowo spróbuj i nie sabotować swoich wysiłków. To jest fajne słowo, fantastyczne słowo, do czego sobie przejdziemy, ale potrafi robić bardzo dużo krzywdy, zwłaszcza w komunikacji z dzieciakami, zwłaszcza w komunikacji biznesowej, to robi bardzo dużo krzywdy. A tak jak zwróciłeś uwagę na programowanie siebie, to oczywiście jest to niesłychanie ważne, żeby rano wstać i powiedzieć, mam do zrobienia to, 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 a nie spróbuję dzisiaj zrobić to, tamto, siamto. Jak mówisz jedno i drugie zdanie, to nawet ton głosu się zmienia tak naprawdę. Sam organizm reaguje na to słowo, mówiąc na głos albo w myślach, no bo jednak polecenia jak wydajemy sobie, to raczej zazwyczaj w myślach, chociaż nie zawsze, to sama głowa, sam umysł, sama twoja pozycja ciała się zmienia tak naprawdę, nawet wykorzystując słowo spróbuj. Tak niesłychaną moc to ma. No i teraz przejdźmy sobie do kilku przykładów takich bardzo mocno sabotujących z naszego życia, które no, każdy je zna, bo w szkole, bo rodzice, bo życie nas ich nauczyło. Tak? Pierwszy, spróbuj się nauczyć matematyki. No i do dzieciaka mówisz, tak? Do dziecka. Spróbuj nauczyć się matematyki. No i co się dzieje w głowie twojego?
No okej, będę próbował.
No dokładnie. Mamo, próbowałem, ale się nie udało.
Próbować.
No, mamo, próbowałem, ale się nie udało. Spróbuj wrócić do domu przed 22. Tak? Do dzieciaka komunikat. No, mamo, próbowałem wrócić przed 22, no ale się nie udało. Ty mówisz do kogoś. Spróbujmy się spotkać o godzinie 4 przy kolumnie Zygmunta. No, próbowaliście i nie wyszło. Jakby z założenia zdanie pod tytułem spróbuj spotkać się o godzinie 4 przy kolumnie Zygmunta z założenia programuje nam porażkę. Tak samo jak spróbuj wrócić do domu o 22 albo spróbuj nauczyć się matematyki, spróbuj odrobić lekcję. To z założenia sabotuje wysiłek. Tak naprawdę i twój, bo ty chciałbyś, żeby to zostało wykonane, i twojego dziecka, twojego znajomego, bo ten komunikat jest po prostu sabotujący. Spróbuj wpaść do mnie jutro po południu. Spróbuj naprawić ten komputer. I tak naprawdę każde polecenie, w które wstawisz słowo spróbuj, na tej zasadzie właśnie działa. Na tej zasadzie właśnie działa.
Karol, a możesz dać przykład tych zdań, jakby to wyglądały poprawnie?
Jasne. Naucz się matematyki.
No to dawaj.
Wprost. Naucz się matematyki. Naucz się dziś matematyki.
Wróć do domu przed 22. To jest wprost komunikat. Wróć do domu przed 22, moja kochana córko. Masz wprost. Jakby twój umysł nieświadomy nie będzie z tym dyskutował. Komunikat jest prosty, przejrzysty i wprost trafia do twojej podświadomości. Aha, czyli mam przed 22 wrócić. Spotkajmy się o godzinie 4 przy kolumnie Zygmunta. Wpadnę do ciebie jutro po południu. Naprawię ten komputer. To są zdania wprost. Po prostu wyeliminowane jest słowo spróbuj, które to sabotuje.
No a to nie są takie, no bo to jest taki tryb rozkazujący, on nie jest taki za bardzo hardkorowy, no bo taki.
Często jest. Często jest rozkazujący, znaczy on jest rozkazujący i często jest zbyt hardkorowy.
No.
I do tego najlepszym zmiękczaczem jest słowo proszę. Działa genialnie. Jakby kompletnie zostawia wprost komunikat do twojej podświadomości, a jednocześnie na poziomie nieświadomym, na poziomie świadomym, przepraszam, zmiękcza komunikat. Czyli wpadnę do ciebie jutro po południu, to akurat nie, bo to jest tylko informacyjne. Naucz się matematyki, proszę. Wróć do domu o 22, proszę. Albo proszę, wróć do domu o 22. Wtedy masz proszę jako zmiękczacz, a jednocześnie masz wprost komunikat. I to słowo spróbuj w tym przypadku musi zostać zastąpione słowem proszę. Bo słowo spróbuj też jest często używane przez ludzi jako zmiękczacz. Czyli żeby nie brzmiało tak hardkorowo, żeby nie było właśnie wróć do domu przed 22, to używamy słowa spróbuj, żeby to zmiękczyć. Tylko słowo spróbuj jednocześnie sabotuje to zdanie, a słowo proszę je przepięknie zmiękcza, ale dalej pozostawia wprost komunikat do twojej podświadomości. Czyli zamiast spróbuj wrócić do domu przed 22, które w założeniu sabotuje, używasz proszę wróć do domu przed 22. I wtedy proszę ci zmiękczyło, a wróć do domu przed 22 pięknie weszło w umysł podświadomy. Bardzo, bardzo ważne. Po prostu słowo spróbuj zastępujemy słowem proszę. W momencie, kiedy komuś wydajemy polecenia, to działa w formie genialnej. W tych pozostałych zdaniach to jest nieistotne, bo jak mówimy spotkajmy się o godzinie 4 przy kolumnie Zygmunta, no to tutaj słowo proszę może być, ale nie musi. Wtedy musiała być trochę inna konstrukcja zdania. Bo spotkajmy się o godzinie 4 przy kolumnie Zygmunta jest po prostu wprost komunikatem, który trafia do umysłu nieświadomego i nam nie sabotuje. I nie sabotuje ciebie, że ty się spóźnisz, i nie sabotuje twojego rozmówcy, który w momencie, kiedy dostał zły komunikat, to po prostu może się spóźnić. Wprost, absolutnie wprost komunikat.
A słowo proszę też jest takie chyba troszeczkę, tak żeby uwydatnia to, że na czymś ci zależy. Tak?
No i jesteś kulturalny.
Jak dobrze rozumiem?
Tak, i jesteś kulturalny. Bo w momencie, kiedy na przykład zarządzasz jakąś grupą ludzi, Tak to w przypadku tutaj kolejnego zdania, gdzie poprosiłem, żebyście zwrócili uwagę, jak często słowo spróbuj jest używane podczas pisania maili. Spróbuj napisać mi raport, spróbuj zrobić to, tamto, siamto i owamto. I wtedy nie dostajesz raportu niestety, bo użyłeś złego sformułowania. Jeśli napiszesz, proszę, napisz mi ten raport na jutro, a nie spróbuj mi napisać ten raport na jutro. Bo jeśli napiszesz, napisz mi ten raport na jutro, to możesz być odebrany jako ktoś, kto jest bardzo wymagający, jest niegrzeczny, taki gburowaty.
Taki gburowaty, nie? Taki.
A w momencie, kiedy napiszesz cześć z tej strony Karol, czy tam cześć Karol, napisz mi ten raport na jutro, proszę. Albo proszę, napisz mi ten raport na jutro, na godzinę 10. To masz piękne zdanie rozkazujące, które ubrane jest słowo proszę i ten komunikat jest idealny, bo jesteś uznawany za kogoś, kto jest kulturalny, a jednocześnie wydajesz konkretne polecenia. A słowo spróbuj po prostu nie wydaje konkretnych poleceń. Zwróćcie uwagę, jak często słowo spróbuj używane jest w mailach. Właśnie po to, żeby nie być chamem, a jednocześnie słowo spróbuj nam to sabotuje.
Ale tutaj jak właśnie mówiłeś teraz a propos tego maila, że spróbuj napisać mi maila na jutro, to ja już to odczuwam nawet jak nie muszę tego napisać, że to nie jest ważne na jutro, że możesz napisać na pojutrze i tak się nic nie stanie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak to właśnie wprost działa. Bardzo, bardzo istotna rzecz.
A Karol, ale jakbyśmy połączyli z dwóch odcinków dwa słowa, na przykład, czekaj, popatrzcie, spróbuj się nie śmiać.
Tak, to jest genialne sformułowanie, spróbuj się nie śmiać, bo ono...
Czyli
Fantastyczna sprawa. To w ogóle jest fantastyczne zdanie. W momencie, kiedy opowiadasz...
automatycznie się próbujesz zaśmiać.
Dokładnie tak. Bo masz połączenie dwóch tak naprawdę genialnych słów, czyli nie i spróbuj. W momencie, kiedy mówisz spróbuj, no to jakby z automatu sabotujesz wysiłek. Spróbuj się nie śmiać. Nie śmiać, nie? Czyli masz, twój umysł wywołuje śmianie, a jednocześnie słowo spróbuj sabotuje to, żeby tego nie robić. Więc
Albo spróbuj nie być wkurwiony.
<laughs> tak.
To w drugą stronę.
No tak, to w drugą stronę dokładnie, bo najpierw twój umysł musi wywołać stan wkurwienia, żeby tego nie robić, a później jeszcze słowo spróbuj sabotuje podwójnie, żeby tego nie robić. Nie? Czyli jakby masz podwójne zaprzeczenie tego, czego masz nie robić. Totalna, absolutna masakra.
Tak, a to taka zabawa, to tak można sobie żonglować tymi
I w formie pozytywnej, i w formie negatywnej, tak?
wyrazami.
No, spróbuj się nie śmiać, to nawet jak to powiesz do siebie, spróbuj się nie śmiać, to z automatu wywołuje ci się uśmiech na twarzy. W momencie, kiedy powiesz spróbuj nie być wkurwionym, no to z automatu masz Tak, cofnijcie się do słowa nie. Z automatu masz nie wkurwiony, czyli musisz przywołać ten stan, a następnie jemu zaprzeczyć, ale ten stan ci pozostaje, a dodatkowo jeszcze słowo spróbuj to neguje, czyli no wchodzi po prostu jak masło. No, tak możesz się bawić. Właśnie o to chodzi, że ta prawdziwa manipulacja zacznie się dopiero za jakiś czas tak naprawdę, kiedy nauczycie się łączyć poszczególne słowa i poszczególne zwroty po to, żeby maskować tą taką głęboką manipulację, żeby umysł nieświadomy nie potrafił tego rozpakować. I to są właśnie takie przykłady już takiego prostego maskowania, gdzie masz spróbuj się nie śmiać. Pyk, no niech każdy sobie...
A czyli do hipnozy to też by można było podpiąć, tak?
Tak, no bo to są wprost hipnotyczne zdania.
Do hipnozy.
W momencie, kiedy kogoś hipnotyzujesz i na przykład chcesz sprawdzić, jak zadziałało, na przykład komuś usuwałeś nieszczęście, powiedzmy, tak? I w momencie, kiedy chcesz przetestować, w jaki sposób on teraz reaguje, to możesz powiedzieć, spróbuj przypomnieć sobie, jak byłeś nieszczęśliwy. I masz takie, ktoś próbuje sobie przypomnieć, jak był nieszczęśliwy, ale umysł nie potrafi tego zrobić, ponieważ masz sabotaż w przypadku słowa spróbuj. Więc do testów bardzo fajne. Spróbuj wrócić do przeszłości. I masz, wiesz, ktoś próbuje to zrobić, ale nie ma opcji, żeby to zrobił, ponieważ słowo spróbuj to sabotuje. Więc w momencie, kiedy wykonasz jakieś ćwiczenia z jakimiś osobami, to może być hipnoza, to może być stricte praca tak naprawdę, nie wiem, z kotwicami, czy ze stanami emocjonalnymi, czy nie wiem, z linią czasu i chcesz zobaczyć później, w jaki sposób to zadziałało, bo najpierw zadajesz to pytanie klientowi, jak jest przed sesją, a później zadajesz po sesji i sprawdzasz, jaka jest różnica w reakcji, tak? Bo to samo ciało ci powie, czy ktoś reaguje na to tak samo, czy inaczej. No to właśnie po to, żeby to zrobić, to używasz słowa spróbuj, żeby zmiękczyć komunikat. I wtedy to wchodzi pięknie. Spróbuj przypomnieć sobie, jak byłeś nieszczęśliwy. Przypomnij sobie, jak byłeś nieszczęśliwy. Od razu pojawiają ci się w głowie obrazy. Wiesz, o kurde, wtedy, wtedy, tu faktycznie jeszcze byłem. A masz, spróbuj przypomnieć sobie, jak byłeś nieszczęśliwy. Oczywiście do tego jeszcze możesz wykorzystać ton głosu odpowiedni i tak dalej, i tak dalej. Będziemy to przerabiać. Ale jak chcesz sprawdzić, w jaki sposób coś na ciebie działa, to po prostu zrób to na sobie. Spróbuj sobie przypomnieć, jak byłeś nieszczęśliwy i zobacz, jakie pojawiają się obrazy, jakie one są płytkie, gdzie one się pojawiają. A później powiedz sobie zdanie, przypomnij sobie, jak byłeś nieszczęśliwy. Bang! Od razu masz obraz przed oczami.
Bardziej wyraziste wszystko.
Dokładnie, od razu masz obraz opisany dźwiękiem, kinestetyką, odczuciami. No i tak właśnie działa słowo spróbuj, tak? I tak właśnie działa słowo spróbuj.
Dobrze, to teraz kilka takich pozytywnych zdań w momencie, kiedy chcemy wykorzystać słowo spróbuj. Drogi kliencie, oczywiście w kontekście każdego klienta, spróbuj wyobrazić sobie, że będziesz zadowolony z produktów konkurencji. Czyli ktoś ci tam klient mówi, a tutaj konkurencja taka fajna, coś tam dała dobre ceny i tak dalej, i tak dalej. No to odpowiadasz, oczywiście zgadzam się, możesz oczywiście wykorzystać jeszcze ale, tak? Czyli masz wtedy, zobacz, mamy kolejne połączenie. Tak, zgadzam się, konkurencja daje panu to, tamto, siamto i owamto, ale proszę spróbować wyobrazić sobie, że będzie pan zadowolony z tych produktów. Pyk. I już masz tak naprawdę połączenie jednego i drugiego. I słowo spróbuj powoduje, że klient będzie próbował sobie wyobrazić, że jest z nich zadowolony, ale niestety tego nie zrobi. Bo gdybyś powiedział, dobrze, to wyobraź sobie, że jesteś zadowolony z produktów konkurencji. Puch! Pojawi ci się obraz. Spróbuj wyobrazić sobie, że będziesz zadowolony z produktów konkurencji. I musisz naprawdę wysiłek włożyć, żeby się pojawiły jakieś obrazy, a zazwyczaj i tak się nie pojawiają. Spróbuj wyobrazić sobie, że mogłabyś być ze mną nieszczęśliwa. To jest bardzo fajne zdanie w odpowiedzi na jakiś zarzut na przykład. Kobieta do ciebie mówi, albo facet do kobiety, kobieta do faceta. To jest jakby nieistotne. To działa tak samo w dwie strony. No i wtedy mówisz, rozumiem, a spróbuj sobie wyobrazić, że mogłabyś być ze mną nieszczęśliwa. No i no faktycznie. Próbowałam i nie mogę. I już masz, wiesz.
Albo taki zarzut, ty się zawsze spóźniasz, tak?
Tak, ty się zawsze spóźniasz. No to możesz powiedzieć, tak, no bo patrz, patrz Przemek, ty się zawsze spóźniasz.
To też można.
Nie spóźniam się. Jak się nie spóźniasz? I już masz, wiesz, już masz wojnę.
Burzę, burzę.
Tak, już masz burzę.
No.
A jak odpowiesz, spróbuj przypomnieć sobie, kiedy ostatni raz się spóźniłem. I wtedy masz taką rozkminę. No, w sumie w ogóle jeśli padnie odpowiedź, że z miesiąc temu, bo tak naprawdę to zdanie działa na tej zasadzie, że będzie ci bardzo ciężko przypomnieć sobie, kiedy się ostatni raz spóźniłeś, bo taka jest siła tego zdania, że ty próbujesz, ale nie możesz.
A w sumie z miesiąc temu to mnie zawsze irytowało słowo, bo ty zawsze. To jest dla mnie taki, bo ty zawsze nie sprzątasz.
No to jest...
Ja mówię ty, wtedy, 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 wtedy to zrobiłem.
No tak, no tak się...
To jak zawsze?
Przemo, tak się komunikujemy, tak? Wiemy, że to jest generalizacja.
Wiem, irytujące to jest dla mnie tak, że szok.
No. To jest metamodel. Metamodel, przejdziemy do metamodelu. Będą również zdania z metamodelu i informacje, jak metamodel rozbijać. Zawsze? Czy kiedykolwiek był taki moment, że się nie spóźniłem? Zawsze? Czy kiedykolwiek był taki moment, że posprzątałem swój pokój? To jest zdanie z metamodelu.
Czyli trzeba Okej, czyli zadać pytanie, które kasuje to, co powiedziała.
Tak, Przemo, ale to jest jakby kolejna kompletna metamodel, to jest bardzo szerokie pojęcie. Są konkretne zdania, które rozbijasz. Czyli w momencie, kiedy ktoś mówi na dużym poziomie ogólności, to metamodel ma to rozbić. Będziemy o tym mówić. Będziemy o tym mówić. Metamodel jest genialny, jeśli chodzi o właśnie rozbijanie takich ogólników, które ktoś do ciebie rzuca. Jest fantastyczny. Spróbuj przypomnieć sobie, jak nie chciałeś iść wczoraj do szkoły. Czyli dziecko mówi, o, ja nie chcę iść do szkoły. No okej, synu, spróbuj przypomnieć sobie, jak nie chciałeś iść wczoraj do szkoły. I masz, wiesz, rozkminę dzieciaka, no tak, no nie mogę. No nie mogę. No właśnie. No to przejdźmy dalej i chodźmy. Więc genialne, genialne, jeśli chodzi o zwłaszcza zarzuty. Zwłaszcza zarzuty. I tutaj odnosimy się do tego, co pytałeś. Jak masz konkretny zarzut. Przestań się w końcu spóźniać. No to komunikat, nie spóźniam się i masz wojnę, albo spróbuj przypomnieć sobie, kiedy ostatni raz się spóźniłem. Nie zaprzeczasz. Mówisz, przerzucasz piłkę na drugą stronę. Dobrze, kochanie, to spróbuj przypomnieć sobie, kiedy ostatni raz się spóźniłem. Spróbuj przypomnieć sobie, kiedy ostatni raz przyszedłem pijany do domu.
Wczoraj.
<laughs> Tutaj może być tak, że generalnie, wiesz, jak codziennie przychodzisz pijany, to może nawet słowo spróbuj nie zadziałać, nie?
<laughs> No i ale.
Wczoraj nachlany przyszedłeś i ale, dokładnie, możesz użyć ale, nie, spróbuj, metamodelu i tysiąca innych rzeczy i tak dostaniesz z liścia, codziennie nachlany przychodzisz.
Ale.
To jest, no wiesz, manipulacja i umiejętność manipulacji nie jest lekarstwem na całe zło tego świata, tak? No jakby pomaga, to są kolejne klocki, ale no niestety, no, jak w czymś przeginasz, to może to już nie zadziałać. Kolejna, spróbuj być dziś w złym humorze. Weź zamknij oczy i przywołaj sobie takie zdanie. Spróbuj być dziś w złym humorze. No nie ma opcji, nie pojawią ci się obrazy. A tak naprawdę, tak jak wspominaliśmy wcześniej, umysł nieświadomy to obrazy. Czyli obraz, dźwięk i kinestetyka, czyli odczucia. Więc w momencie, kiedy obrazy się nie pojawią, to nie pojawiają się dźwięki i nie pojawiają się odczucia, czyli kinestetyka. A jak się nie pojawiają, to nie wchodzisz w zły humor. I tak działa po prostu umysł. Tak działa po prostu umysł. Dobrze, to ten materiał mamy chyba omówiony. Mamy jeszcze jeden slajd i prośba do Was standardowo. Napisz w komentarzu 4 zdania ze słowem spróbuj, sabotujące wysiłki i 3 poprawne.
Oczywiście to może być jedno zdanie, dwa, trzy. Jeśli to jest też tak, że tych zdań pojawiło się ostatnio dość dużo, w momencie, kiedy one są prawidłowo skonstruowane, to ja daję po prostu okejkę. W momencie, kiedy widzę, że jest zdanie nieprawidłowo, no to wtedy się do tego odnoszę. Natomiast warto zrobić to we własnym zakresie, bo komentarze komentarzami, jak najbardziej. Natomiast tylko poprzez trening jesteśmy w stanie to opanować. Bo po raz kolejny...
Sabotujące wysiłki.
I trzy poprawne.
To?
Tak.
No, ale sabotujące...
Czyli nie Oczywiście.
przykład taki?
Przykładem jest spróbuj nauczyć się matematyki. To jest sabotujące zdanie. Czyli komunikat miał być taki: naucz się matematyki, a sabotujący twój komunikat jest spróbuj nauczyć się matematyki. Spróbuj wrócić o 22 do domu. To jest sabotujące zdanie. Chciałeś, żeby ktoś wrócił do domu o 22, a powiedziałeś, masz wybór, możesz wrócić, ale nie musisz. No bo słowo spróbuj. Tatusiu, tak bardzo próbowałem, ale wiesz, koledzy jeszcze mi postawili ostatnie piwo, a później tramwaj uciekł, a później coś tam. No tak, no tak. I co powiesz? Że powiedziałeś, że ma być? No nie, powiedziałeś, żeby spróbował. Nawet nie za bardzo wiesz, co temu dzieciakowi odpowiedzieć, bo on ci powie, tato, próbowałem. No i taki dałeś komunikat. Synu, spróbuj wrócić.
Czyli jeszcze trzeba go wynagrodzić,
że w ogóle wrócił.
<laughs> No, dokładnie.
Tato, ciesz się, że w ogóle wróciłem, bo komunikat był taki, że generalnie dałeś mi wolną rękę. <laughs> No więc patrz, ktoś później, na przykład rodzice mają pretensje do dzieci, że nie wykonują ich poleceń.
No
No ale jaki miałeś komunikat?
A to zła komunikacja.
No jasne. Jaki miałeś komunikat? No spróbuj. No to no tato, mówisz, żebym próbował. No to próbowałem. A ty się jeszcze mnie czepiasz. I tak wróciłem o 23, a nie nad ranem. To wiesz. Komunikat był taki, że mogę nawet nad ranem wrócić. Zawsze wszystkie konflikty, dokładnie tak. Zawsze wszystkie konflikty, które są, są z powodu złej komunikacji. A ta zła komunikacja wynika z tysięcy różnych rzeczy, z niewiedzy, z różnicy pokoleniowej i tak dalej, i tak dalej. Pewnie będziemy o tym rozmawiali jeszcze nie raz. Więc powtarzam po raz kolejny, wiedzieć to nie umieć. Wiedzieć, że coś jest, to nie znaczy umieć to stosować. A uwierzcie mi, to naprawdę dużo zmienia, bo każde to słowo, każde zdanie wypowiadane musi gdzieś mieć swoją logikę i musi być przemyślane w samej konstrukcji, bo tak działa umysł. Jak wiesz, jak działa umysł, to jesteś w stanie lepiej się komunikować absolutnie na każdym polu. Na każdym polu. W domu, w rodzinie, z żoną, z kochanką, z pracownikami, ze współpracownikami, z klientami. Tam wszędzie jest komunikacja. A jedyny sposób komunikacji tak naprawdę oprócz, no wiesz, odpowiedniej postawy, umiejętności odpowiedniego machania rękoma, no to słowa. To słowa przecież
Ale to jeszcze z sobą komunikacja przede wszystkim, nie?
Tak.
No.
Komunikacja słowem podstawa.
No to dobra, to Mamy przerobione.
Dokładnie tak.
Spróbuj, ale i nie. Teraz na słowo spróbuj w komentarzach przykładowe Sabotujące wysiłki.
Tak. I przechodzimy do
odcinek już z Maćkiem postaramy się nagrać.
Tak,
o podświadomości.
Tak, następny odcinek chcielibyśmy nagrać z Maćkiem o podświadomości, bo to będzie pewnie ostra rozkminka, jak to działa. Ja powrzucam parę takich ciekawych rzeczy i mam nadzieję, że będziecie we dwójkę rozkminiać, co to może znaczyć, jak to działa. I zobaczymy, co ciekawego z tego wyjdzie, bo to, jak działa podświadomość, jest niesłychanie ważne i od strony komunikacyjnej, i od strony zmiany osobistej, bo podświadomość to przede wszystkim zmiana osobista. To zmiana swojej postawy, zmiana swojego życia. To jest niesłychanie istotne.
Ale to będziemy poruszać w następnym.
tak
Ogarnęliśmy chyba z dźwiękiem też. Mam nadzieję, że już będzie dobrze. Zobaczymy.
Tak.
Szarpiemy się z tym już czwarty raz czy piąty i zawsze to echo. Może teraz już będzie ok.
Mam też taką nadzieję. Mam nadzieję, że się w ogóle dźwięk nagrał. Pamiętasz, jak nagrywaliśmy odcinek?
Tak.
Po półtora godzinie nie nagrał się dźwięk. No i trzeba było Trzeba było odpalać kotwicę, żeby po prostu laptopem nie rzucić.
jeszcze raz. <laughs> No.
Dobra, Trzymajcie się, dzięki wielkie, do usłyszenia następnym razem.
dokładnie.
Cześć Przemku.
Dzięki bardzo, na razie, trzymajcie się, pa.